Marzy Ci się dom na działce z prywatnym lasem i linią brzegową rzeki Świder, przy której mógłbyś sobie zorganizować nawet prywatną plażę, a to wszystko 40 minut od centrum Warszawy? Właśnie taki dom możesz wybudować na tej malowniczej działce o powierzchni 6800 m² w Kruszówcu w gminie Wiązowna. Dla tej działki przygotowano projekt willi w stylu Świdermajer o powierzchni 328 m², dla którego jest już wydane pozwolenie na budowę. Projekt można zmienić i dostosować do własnych potrzeb, w czym chętnie pomożemy. Działka ma kształt długiego prostokąta o wymiarach 30 na 240 metrów. Wjeżdżamy na nią wprost z drogi publicznej, mijamy strefę prywatnego lasu, później brzozowy zagajnik i trafiamy na piękną polanę, która jest już działką budowlaną i to na niej może stanąć nasz wymarzony dom. Zobaczcie, jak tu jest pięknie. Za mną rzeka Świder. Tutaj możesz odpoczywać na swojej prywatnej plaży, a tutaj przede mną, spójrzcie, na tym pięknym, ogromnym terenie może powstać Twój wymarzony dom. Przy samej drodze są już media, jest prąd doprowadzony do działki, więc nie musisz na to czekać, więc zapraszam do kontaktu. W okolicy tego wideo znajdziesz kontakt.